Witam Was serdecznie. Jestem na tyłach podwórka na Alejach Jerozolimskich trzydzieści, na tyłach podwórka, w którym siedzibę ma e, samo, samoobrona. Mamy dzisiaj siódmego sierpnia dwa tysiące jedenastego roku. Przyjechałem tutaj, żeby zobaczyć, jak wygląda to rusztowanie, które sięga aż do ostatniego piętra, a które jest właśnie dokładnie tutaj, gdzie jest biuro samoobrony na trzecim piętrze. Tutaj na trzecim piętrze, policzmy. A więc pierwsze piętro, drugie piętro i trzecie piętro. Jest ustawiona platforma. Nie wiem dokładnie, w którym miejscu są te biura. Czy to tutaj, czy to może tutaj, o. Ale, moi Państwo, będę śledził, co się dzieje tutaj z tym rusztowaniem. Mam nadzieję, że kiedyś sprawa tego rusztowania zostanie wyjaśniona. Wychodzi na to, że prace budowlane, które są tutaj na tabliczce roboty budowlane, kiedyś będą ukończone i albo jest to wynik przymiarki do malowania elewacji, albo tu są prowadzone jakieś inne prace niemalarskie, których jak na razie tutaj nie widzę. Niemniej czas pokaże i mam nadzieję, że sprawa ewentualnej możliwości wejścia po tym rusztowaniu na trzecie piętro, tu właśnie na tą platformę, będzie kiedyś wyjaśniona. Będę śledził tutaj e, przebieg tych, tych prac i będę przyjeżdżał tutaj w miarę regu- regularnie, żeby zobaczyć, jaki jest postęp tych prac i dowiedzieć się coś na temat tych prac w ogóle. A jeszcze pokażę Wam, jak wygląda na chwilę obecną to podwórko. Tu mamy na tyłach szkołę zawaloną. Boisko jest zawalone jakimiś styropianami elewacyjnymi leżącymi w całkowitym rozgardiaszu. Na tyłach podwórka mamy bałagan, śmietnisko. Tam też są jakieś styropiany porozwalane. A jeszcze się przyglądam, czy nie ma tutaj jakiejś kamery, która mogłaby ewentualnie posłużyć za... A wiecie co, ja przejdę tam w tej chwili, nie wyłączając tej kamery, i sprawdzę, czy tam jest jakaś kamera.
Nie, tam nie ma jakiejś kamery. Tam jest tylko czujnik. Tam jest tylko czujka. Ale może szkoła ma jakąś kamerę. Oczywiście, że ma. Proszę. Nawet stąd zauważyłem kamery. Na słupku. Gdzie jest ten słupek? O, tu widzicie? Tu są kamery szkolne. Zaraz się rozejrzę, czy może nie ma tutaj jeszcze jakiejś innej kamery, która mogłaby posłużyć do filmowania całego tego miejsca. Zwykle szkoły mają kamery, ale jak się okazuje, nic tutaj na razie specjalnie nie zauważyłem. Poza tymi tutaj na, na terenie szkoły. Jeszcze raz zrobię na nie najazd. Co prawda są ustawione w sposób raczej uniemożliwiający sfilmowanie całego tego miejsca z tym rusztowaniem. O, tu jest trzecie piętro właśnie. Ja zaraz spróbuję to okno sfilmować jeszcze dokładniej i przyjrzeć się temu oknu z innej perspektywy. A więc robię kolejne ujęcie i chcę się przyjrzeć teraz trzeciemu piętru, a więc od dołu licząc. Najpierw może zrobimy najazd na te wejście tutaj jakieś, potem to rusztowanie. Mamy pierwsze piętro, drugie piętro i trzecie piętro i te okno. Idealne wejście. A z dachu jeszcze zróbmy najazd na dach. Czy z dachu byłoby można, można było zejść? No byłoby ciężko, ale tu z tego gzymsu po tej rurze, na tą platformę i później w dół. Teoretycznie dałoby się tu zejść.
Tak. No nic, tak jak powiedziałem e, przed chwilą, będę śledził, e, co się dzieje z tym rusztowaniem. Tutaj widzę przygotowania do kolejnego rusztowania. W najbliższych miesiącach się okaże, co to jest. Jestem tutaj przy rondzie de Gaulle'a. Wejście do podwórka na tyły siedziby Samoobrony jest tutaj od Empiku. I proszę Państwa, zobaczyłem, że jest tutaj kamera na elewacji tego budynku, skierowana dokładnie w moją stronę, której kąt widzenia mógłby potencjalnie objąć miejsce, w którym stoję, a więc w środku tej bramy, jak też tych wszystkich, którzy przychodzą tutaj pod tą kamerą. I jestem teraz już na podwórku. Tam jest siedziba Samoobrony, w tle widać. A tutaj na terenie szkoły również zobaczyłem, że jest kamera na słupie, która skierowana jest na sam teren szkoły. Teren szkoły, z którego potencjalnie każdy mógłby w jakiś sposób obserwować to, co dzieje się naprzeciwko, czyli właśnie tam, gdzie są biura Samoobrony. Może to trochę naciągane myślenie, ale potencjalnie ktoś, kto mógł przyczynić się do śmierci Andrzeja Leppera, mógł skorzystać z terenu szkoły, obserwując go, znaczy nie teren szkoły, tylko te, ten okna Samoobrony właśnie z terenu szkoły. Więc też warto byłoby, żeby policja zainteresowała się tą kamerą, która jest tutaj właśnie na tym słupie. Tak mi się wydaje. Idę poszukać innych kamer, które tutaj są w tej okolicy. Jestem na tyłach e, Alei Jerozolimskich trzydzieści. Tam jest wejście od Chmielnej. Tutaj jest wejście od Alei Jerozolimskich. Tutaj przed chwilą rozmawiałem z tym stróżem. Tutaj jest siedziba Samoobrony, gdzie w tle widać właśnie ten radiowóz. Tam przed chwilą byłem. To są te słupki, tutaj drzewo zasłania ten, te rusztowanie. I tu zobaczyłem przed tą stróżówką właśnie kamerę na elewacji, która mogłaby posłużyć jako materiał Do sprawdzenia przez policję. Ta kamera na pewno widzi całe wejście tędy oraz przejście obok tej budki w stronę właśnie tyłów podwórka, gdzie siedzibę ma samoobrona. E, rozmawiając z tym panem e, przed chwilą dowiedziałem się, że policja zainteresowała się materiałami ze wszystkich tych kamer, które tutaj się znajdują w okolicy. Tam nie stwierdziłem żadnej kamery, natomiast tam od strony ronda de Gaulle'a zauważyłem jedną właśnie na elewacji, co pokazałem przedtem. Mam pytanie. A sprawa tego rusztowania, które tam stoi z tyłu.
Bo tam robią dach, wie pan, więc my na to nie mamy wpływu.
Który dzisiaj jest?
Dzisiaj jest siódmy, siódmy.
Który dzisiaj jest?
Więc na to nie mamy wpływu, wie pan, no, to jest y, firma, która robi dach pod nadzorem tam y, Urzędu Miasta, wie pan.
Ale trzecia platforma na trzecim piętrze sięga dokładnie do okien.
Do okien sięga, tak. Zgadza się.
No policja to na pewno będzie badała.
A jeszcze jedno tylko pytanie. Czy w siedzibie samoobrony były jakieś kamery, które rejestrują wejścia i wyjścia?
Y, to znaczy jest kamera y, taka przemysłowa tylko.
Ale obejmuje mniej więcej obszar wejścia do biura.
Do wejścia do biura tak, ale z tego do tego pokoju nie.
Wejścia tak, tak. Tylko nie jest nie, nie, ale nie jest
Ale ktoś, kto by chciał wejść do jakiegokolwiek pokoju, byłby zarejestrowany na tej kamerze.
nie, nie rejestrowana jest. Jest tylko taka, wie pan, przemysłowa, że tylko jest, y,
Na drzwi.
A, tylko podgląd jest, ale nie, nie rejestruje.
obserwuje się podgląd jest, nie, nie rejestruje, nie.
I to by wyjaśniło całkowicie sprawę, moi drodzy.
No tak, ale jakby szedł od y, rusztowania, to by nic nie wyszło. Bo tam nie ma przenikania.
A pan dziennikarz?
Nie, tak się pytam tylko z ciekawości, no bo to ludzie po prostu zwyczajnie zadają takie pytanie.
To tak dla siebie robi. Zainteresowani, no tak.
No to warto na przyszłość pomyśleć o rejestracji. To dużo nie kosztuje.
No mieliśmy to, ale jakoś tak zaniedbaliśmy.
Szkoda, bo to by całkowicie wyjaśniło całą sprawę. Czy ktoś wchodził, czy nie wchodził.
Ale jakby wchodził, to wie pan, nie, nie wejdzie, dopóki nie zadzwoni, wie pan. Nie ma możliwości, żeby wejść tak, bo
To znaczy, jesteście w stanie ustalić, czy jakaś obca osoba...
jest przy... Nie, nie, jest, przy... jest dzwonek i wtedy my albo dzwonimy z pilota, otwieramy drzwi.
Rozumiem, ale przez okno do pomieszczenia pana Andrzeja?
To nie ma tam naklejek, nie ma.
Nie ma. Nie ma. Ani z tego rusztowania, ani z
Aha. A, z tego rusztowania nie da się wejść do...
Nie, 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 nie. To pokój jest, pokój jest niemonitorowany.
Ale do pomieszczeń? Ale do pomieszczeń da się.
No przecież...
Ale jest nie, ten pokój jest niemonitorowany.
Na mnie chodzi.
Ale teoretycznie z tej platformy do pomieszczeń samoobrony da się wejść.
Tak.
No da się pewnie.
No. Co ty, kochany, szukasz te kamer, dla nich kamery. Kamery to dawno były poniszczone.
To młody człowiek. pięćdziesiąt siedem lat to młody człowiek.
To jest raz. A dwa, to wiesz, na jakie to polecenie poszło.
Nie uwierzyłabym nawet jako
Z czego?
Nie wiadomo.
Co? Wiadomo.
No, możemy się domyślać, ja też się tego domyślam, ale... Ale próbuję się domyślić, jak to technicznie mogło się odbyć. Technicznie.
No czy to malutko taki